Marek, to tak nie miało wyglądać, nie?
Jak nie miało wyglądać?
No nie miało wyglądać, że ja będę ciebie nosić na garbie, a ty będziesz w szpilach popieprzać.
A co chcesz teraz zrobić? No gościu, skoro wypadek się zdarzył, to musisz mnie zanieść do samochodu, tak?
No ale kurczę, no człowieku!
No dawaj, szybciej idź! No idź! Dawaj, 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 szybciej!
Wiesz, jaki ty jesteś ciężki?
Kiedy odejdziemy? Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Nagrywamy? Marek, nagrywamy?
Siema, jestem Marek, co tam?
No nie wiem, co tam. Kazałeś mi tu przyjechać, to przyjechałem.
Przejdźmy do sklepu.
Do jakiego sklepu?
Z odzieżą i obuwiem, a bardziej to z obuwiem. Przejdźmy do sklepu. Jesteśmy chyba przed sklepem, co?
No chyba tak, ale dlaczego jesteśmy przed sklepem i dlaczego mi dałeś gacie?
Gacie? To jest prezent na twoją komunię.
Na moją komunię?
Dobra, nieważne.
Ale to jakaś sugestia, że ja nie mam majtek, czy co?
Wiesz co? Ostatnio widziałem taki film na YouTubie, w którym ktoś skarżył się na to, że masz dziurawe gacie.
Ja mam dziurawe gacie? Ja miałem dziurawe spodnie, ale nigdy gacie nie miałem dziurawych.
Tak i... Dobra, cii. I oni podpięli to pod to, że ja o ciebie nie dbam i nie daję ci pieniędzy na zwykłe gacie.
Dobra, co robimy w tym filmie?
W tym filmie kupujemy szpilki. Tak, dokładnie, drodzy państwo, kupujemy szpilki dla mnie, będę chodził cały dzień w szpilkach. Zgadza się?
Ale przecież to kobiety chodzą w szpilkach.
No tak, ale nie sądzisz, że to będzie śmieszne, jeżeli ja będę chodził w szpilkach? Bo ja nie umiem, nigdy nie chodziłem w szpilkach, a podobno to jest trudne, tak się dowiedziałem od koleżanki.
I co, i chcesz cały dzień chodzić w szpilkach?
Tak, chcę chodzić cały dzień w szpilkach? Powiedz może o subskrypcji.
A w ogóle, no zasubskrybujcie kanał, jest to najszybciej rozwijający się kanał. Tam kliknijcie czerwony przycisk. Ale Marek, słyszysz mnie?
No słyszę.
Nie będzie rozmiaru dla ciebie. Jaki masz rozmiar?
Ja mam rozmiar? Nie wiem, no taki mały.
czterdzieści dwa, czterdzieści trzy?
czterdzieści trzy, no. Dobra.
Nie wiem, czy kobiety mają takie nogi wielkie.
No w każdym razie jesteśmy przed sklepem z butami, czy nie jesteśmy?
No jesteśmy.
Jesteśmy. Dobra, to co, wchodzimy. Idziesz też?
No tak, gdzie idzie?
Gdzie mają te szpileczki? No tutaj są generalnie damskie buty, tak?
No ale szpilki chyba są tam, z tego co widziałem na wystawie.
Gdzie? No ale no skoro tutaj... Nie no, patrz, tam są, tam są szpilki.
Nie, o tam są, to masz.
I no to całkiem spory wybór.
Daj mi kamerę.
Chcesz kamerę?
No daj.
Jest Guess. Znam tą firmę, kojarzę. Tylko to jest w rozmiarze trzydzieści siedem.
Wiesz, że będziesz wyglądać co najmniej dziwnie w tych szpilkach.
trzydzieści osiem. Właśnie ja bym chciał takie odkryte kupić.
To co, znajdziemy te szpilki i wracamy, tak?
Tak.
No okej. Co Marek robisz?
No udało mi się kupić szpilki. Podobają ci się takie czerwone. Ładne, piękne.
No nie wiem, no ale to jest <laughs> mimo wszystko dla dziewczyn, nie?
Na całe szczęście udało się kupić je w rozmiarze czterdzieści.
Ile w ogóle za nie dałeś?
trzysta pięćdziesiąt złotych chyba, coś takiego. Całkiem tanie jak na buty. Myślałem, że buty damskie są droższe. Przyszedł czas na to, co najważniejsze. Wielka ceremonia.
No ale to musi być pończoszka do tego, a nie takie byle jaki skarpetka.
No też tak myślę, nie?
Bo to urok cały traci ten but, no pewnie.
Czy bez butów?
Albo goła, albo goła noga, ściągnij te skarpety.
No ściągnij Marek właśnie, pani się zna tutaj.
W sumie rzeczywiście. Lepiej się posłuchać kobiety w takich sytuacjach.
Dokładnie.
I to będzie lepiej wyglądało, tak?
No pewnie.
<laughs>
No a gdzie taka skarpeta? Do...
Jeszcze lepiej by było, jakby to był mój rozmiar.
A co, mniejszych nie było?
No nie było właśnie. Jeszcze nas ze sklepu wyrzucili, jak próbowaliśmy to kupić. Może w innych sklepach były, ale no niestety wyrzucili nas ze sklepu.
No to jak będziesz chodził?
No jakoś sobie chyba poradzę. No cóż, będzie ciężko, ale...
Marek komicznie wygląda. <laughs> O, nie mogę z siebie.
Weźcie to rozerwijcie i wtedy ładnie kroczek ładny, a nie tam tak.
I co, lecimy na miasto, Marek?
Wiesz co?
No.
No ale to wiesz, jak się w takich szpilkach chodzi, noga za nogą.
Ja póki co przejdę sobie do samochodu na boso. Albo w tych butach jeszcze. I dopiero w samochodzie je założę.
Dobra, to lecimy, nie? Miłego dnia życzymy.
No, dziękuję i wam również.
Ruś.
Co?
Co, co? No, pokaż nóżki.
No, nie widzisz, ślepy jesteś?
No, ale pokaż tak, wiesz, tutaj połóż.
No Jezu, no człowieku, no widzisz, czy co?
Ojejku.
Masz jakiś problem jeszcze?
A czy, czy, czy ty przypadkiem nie masz coś z tego?
Mm, co chcesz?
Z kobiety?
Nie, nie mam nic z kobiety, tylko szpilki.
Tylko szpilki masz z kobiety.
Co chcesz?
<laughs> Owłosione nogi i szpila.
Sam jesteś owłosiony, małpo ty.
Owłosione nogi i szpila. Weź mi kup szejka. Szejka. Bo pić mi się chce, gorąco jest.
No dobra, no dobra.
Tak? Tak po prostu mi kupisz szejka? Tak po prostu.
Nie tak po prostu.
To znaczy?
Zrobię to w widowiskowy sposób. Pójdę w szpilkach.
A nie możemy na McDrive'a zajechać normalnie, jak cywilizowani ludzie?
No to po cholerę ja mam te szpilki. Te szpilki są, żeby pokazywać ludziom.
Szpilki.
No. No nie wiem, no w tym filmie chodzi o to, żeby nagrać chyba reakcję ludzi, no i żeby jak najwięcej chodzić w szpilkach. Chyba że to ja się gdzieś pomyliłem.
No dobra, no to dawaj do tego, ale wstyd mi.
Ale zgodzi się ze mną, że o to w tym chodzi.
No może i tak, ale to niemniej jednak wstyd jest, nie?
No to co, mam siedzieć w samochodzie? No to jaki sens tego wszystkiego? Idziesz za mną czy nie?
Jaki sen? No idę, idę.
No to chodź.
Ale zamknąłbyś te drzwi! Już muszę zaparkować.
Śmieszny jesteś.
No weź zamknij.
Śmieszny jesteś po prostu.
No proszę cię, no jak mam to...
Żartujesz sobie ze mnie. Zamknij.
Dobra, idź do tego... Debil. Powinieneś mi więcej płacić za takie upokorzenie, że ja są za tą z kamerą chodzę. Co ty robisz?
Więcej płacić? Przez przypadek mam dziesięć złotych w kieszeni.
Co? No i co?
W każdym razie, drodzy Państwo, chciałbym poinformować Was tylko o tym, że aktualnie już nóżki powoli zaczynają mnie boleć.
A po co mi to dałeś?
Ciężko się chodzi w szpilkach na pewno do tyłu i myślę, żeby również zrobić combo. Wyobrażasz to sobie? Pójdę na drive'a w szpilkach i powiem, że jestem pojazdem zmotoryzowanym, ponieważ mam szpileczki.
No to dawaj. I tak się nie obsłużą.
Jakiś ten szejk.
Byle jaki.
Dzień dobry. Halo, halo? Czyżby olewka klienta? Halo, halo? Halo?
Mówiłem, Marek.
Halo?
Mówiłem, Marek, że się nie obsłużą. Będziesz chciał wejść do środka.
Ej, ale co to ma znaczyć?
No tutaj gdzieś powinien być czujnik, który wykrywa pojazd.
No to czekaj, to ja Jaguarem podjadę. A kobiety mówią, że ciężko się jeździ w szpilkach. Powiem wam tak, gówno prawda. Żadnych zmian nie widzę. Tak samo jakbym miał normalne buty, tak samo się prowadzi samochód.
Witam w K F C Drive, proszę zrobić zamówienie.
Szejka.
Jakiego?
A jakie są?
Czekolada, krówka, truskawka, masło orzechowe, wanilia.
Wszystkie.
Słucham?
Wszystkie.
Dobra, zapraszam.
Dziękuję.
W sensie, że co, że wszystkie? Że wszystkie, wszystkie wziąłeś?
Wszystkie małe, wszystkie duże.
Ale po co to? Przecież to będziesz musiał to wyrzucić.
A to ty chciałeś czy nie?
No ja chciałem, ale jednego.
To weźmiesz sobie jednego. Specjalnie poczekamy sobie chwilę, żeby oni już mieli te szejki gotowe i dopiero wtedy pójdziemy tam, żeby już nie było odwrotu i żeby musieli mi to wydać, tak?
Ale gdzie? No już, idź.
Ile wyjdzie?
Wszystko mam
Tak.
Jezu, jaki wstyd. Wiesz, ile tych szejków będzie?
Ile?
Dużo.
dziesięć?
Więcej.
Czyli?
Nie wiem.
Ile będzie łącznie ich?
No sporo, bo mamy sześć, siedem smaków.
czternaście.
Siedem smaków? sto czternaście sztuk, tak? No dobra, dobra. Może, może być.
Cię pogrzało, Marek, już totalnie.
Dobra, zapłacono, tak? Ale to, to są już wszystkie?
Nie, no będę podawała po kolei.
Okej, a jakie to są smaki do tej pory?
No wszystkie, jakie powiedziałam.
A jaki miał być?
Nie wiem, obojętnie.
Dobra, to ten jaki jest?
To jest kawa.
Dobra, to dziękuję bardzo.
Ty, ale jesteś normalny? Zapłaciłeś za tyle szejków?
W jakim sensie? Chciałeś szejka?
Ale zapłaciłeś za tyle szejków i wziąłeś tylko jednego?
Żebyś miał wybór. A to jest mały chociaż czy duży?
Nie wiem, ma mały.
Dobra, no to w takim razie, ee, co teraz robimy? Idziemy po kolejne szejki do środka, tak?
Mhm.
No to chodź.
Co? Co?
Co?
Co? Ja nie dosłyszałem.
Idziemy po kolejne szejki do środka.
No, ale po co?
No po szejki do środka, czego nie rozumiesz?
No ale...
Co, co się stało? Już nie będę nigdzie szedł. Idę do restauracji, zamawiam sobie szejki z powrotem.
A z drugiej strony podejdziemy.
Dobra, to ja jeszcze szejka potrzebuję, tak? Chodź.
Mhm.
Wziąłeś czternaście szejków, tak? Wiesz, że to są też nasze straty, bo to musimy teraz wyrzucić. No to możesz... Proszę nie kamerować, tak, bo tutaj nawet nie można. Wyjdź mi z tą kamerą w ogóle.
Mogę być z kamerą.
To, to wyłącz ją.
A to są te nasze szejki?
Tak, to są twoje szejki.
Dobra, to, to jeszcze tego wezmę.
Też nie mam co z nimi zrobić.
Nie no dobra, ja jeszcze tego wezmę.
Albo kupujesz, bierzesz wszystkie, albo nie wiem, bo...
No dobra, już zapłaciłem za to, kupiłem.
Ale ktoś zapłacił za to, to o co chodzi?
No to tak, ale to jest też nasza praca, tak? Kupujesz, nie wiem, idziesz, bierzesz sobie dwa szejki i co, i elo, tak?
No, no dobra, ja to, ja to rozumiem.
Weź się zastanów, co robisz w ogóle.
Ale o co chodzi?
Nie wiem, nienormalni ci pracownicy.
Że to mogą wyrzucić.
Nienormalni ludzie, no zapłaciłem za to, nawet było pokazane na filmie, że wyszło osiemdziesiąt złotych za czternaście szejków, zapłaciłem i teraz mają do mnie wielki problem o to, że wziąłem to, co kupiłem. Dziwni ludzie.
Mm.
Zostawię to bez komentarza po prostu.
Mają chyba problem o to, że nie wziąłeś tego, co kupiłeś.
Albo mają po prostu ból dupy o to, że mnie stać, żeby kupić czterdzieści szejków. Dobra, nieważne. Idziemy dalej.
Marek, tak szczerze mówiąc, to obrzydliwie wyglądasz w tych owłosionych nogach i szpilkach.
Nogi mnie bolą. Strasznie.
A wiesz, że dopiero minęły trzy cztery godziny w tych szpilkach.
Nie, nie dam rady na tym chodzić. Wiesz, jak to boli?
Co cię boli?
No mam pewnie całe obdarte stopy i pewnie przez następny tydzień nie będę mógł chodzić. W każdym razie przetestujmy sobie wchodzenie na schody.
Na schody? Chcesz wejść na te schody? Dawaj, pierwsze schodki, Marek.
Nie, to, to bez problemu raczej. Ale co, może na samych szpilkach?
No nie, no tak to nie wejdziesz, nie ma opcji.
Nie? Czy ja wiem? Nie, rzeczywiście, nie da rady. Ale nie, to jest masakra. Chodzenie.
No widzisz, co dziewczyny muszą przeżywać, jak chodzą w tych szpilach.
A to jest moja wina, że takie noszą. Chyba nie.
Marek, ja już siły nie mam. Co ty, sprinter jesteś?
O cholera. A, moje nogi.
Rozwaliłeś sobie?
Nie, ale boli masakrycznie.
Uff. No dobra, dawaj, idziemy dalej.
Nie, nie wiem, czy ja dam radę w ogóle.
No musisz wytrzymać.
Ale już nie będę biegał. Mogę pochodzić, ale biegać...
Ale powiem ci, że dobrze biegasz w tych szpilkach.
No wiem. Biłem rekordy szkoły w bieganiu.
Co się stało?
O!
Co jest?
Wow, chyba... Aha, źle stanąłem.
Źle stanąłeś. Ja od początku mówiłem, że to jest głupi pomysł, Marek, nie?
Czekaj. Czekaj, jak ja mam tutaj usiąść?
No normalnie.
O, okropnie głupi pomysł.
Coś ci wypadło z kieszeni.
Dobra, nieważne. No mi przejdzie, czy co? Jak źle stanąłem? Tak bokiem.
Nie mam pojęcia, wiesz? A co, skręciłeś sobie kostkę?
Było tak, że ja idę sobie? No nie wiem, idę sobie i nagle tak but poszedł mi.
Jak? Że na bok?
No, mnie boli. Dobra, ale będziesz musiał mnie na rękach.
No profesjonalną modelką to ty nie jesteś, nie?
Będziesz musiał mnie na rękach zanieść.
No chyba ci pogrzało.
A mamy wybór?
No ja nie będę ciebie na, na rękach nosić.
No co mam teraz zrobić? Ja nie pójdę dalej. Co, na jednej nodze skakać?
Dobra, przytnę, coś pomyślimy, tak?
Nie dam rady stać na niej.
No to siadaj.
Ała.
Marek, to tak nie miało wyglądać, nie?
Jak nie miało wyglądać?
No nie miało wyglądać, że ja będę ciebie nosić na garbie, a ty będziesz w szpilach popieprzać.
A co chcesz teraz zrobić? No gościu, skoro wypadek się zdarzył, to musisz mnie zanieść do samochodu, tak?
No ale kurczę, do człowieku!
No dawaj, szybciej idź! No idź! Dawaj, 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 szybciej!
Wiesz, jaki ty jesteś ciężki?
No, dawaj, lecisz! No kto mnie ma zanieść, jak nikogo nie ma? Ochroniarz pojechał, jeszcze nie wrócił, służącego też nie ma. Dawaj, lecisz, lecisz!
No ale no dobra, no kurczę, człowieku.
No dawaj, leć, leć, leć!
A nie możesz po prostu zdjąć tych szpilek?
Nie, bo mnie kostka boli. Dawaj, lecisz.
No weź po prostu zdejmij te szpilki.
Dobra, nie chcę mi się tego nagrywać, bo mnie ręka boli. Widzimy się przy samochodzie już.
Ogólnie to Marek mnie oszukał. Widzicie, może normalnie chodzić. No zobaczcie sobie, co on pieprza. Normalnie sobie chodzi. Powiedział, że go boli, żebym go przyniósł na garbie, żebym się zmęczył tylko po to. No i zasrany. Debil. Zadychę. Co, oszuście? Oszuście! No pokaż, pokaż ludziom, jak chodzisz.
Ła, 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 moja kostka.
Dobra, wstawaj i nie oszukuj.
A, bo kostka mnie boli.
Wstawaj! No wstawaj, człowieku!
O nie.
No wstawaj do cholery!
Po co nagrywać?
No co po co nagrywam? Miał być cały dzień w szpilkach, to jest cały dzień w szpilkach.
Ma nie być tego w filmie, że oszukuję. Nadal mnie boli kostka. A jakby wskoczyć do ogromnego basenu Kruszwila w szpilkach?
A co w tym takiego fascynującego jest?
No nie wiem, w szpilkach?
Nogi sobie połamiesz na tej wodzie.
To w sumie będzie ciekawie. Skaczemy?
Ale chcesz skoczyć ten przez z tarasu?
Na przykład.
W szpilkach?
No.
Połamiesz się, człowieku.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Naprawdę chcesz to zrobić?
Naprawdę chcę to zrobić. Widzimy się za chwilę. Wiesz, jak chodzą modelki?
Jak to za modelki?
Tak.
Nie, tak raczej modelki nie chodzą.
A jak chodzą?
A skąd ja mam wiedzieć, jak chodzą modelki? No raczej wiesz. Patrz, patrz Marek, ja ci pokażę, jak chodzą modelki. Nie, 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 patrz. No daj, trzymaj kamerę, to ci pokażę.
Co? No nie.
No trzymaj, nałożę worek i ci pokażę, jak chodzą modelki. Patrz, patrz Marek, modelki chodzą tak.
No dawaj. No to a co ja robiłem?
Nie, ty chodziłeś tak. No to chyba jest różnica, co?
Nie ma żadnej.
No jak nie ma żadnej? Nie no, chodzisz jak paralityk.
No dobra, już nie nagrywaj mnie. Przejdźmy do basenu.
Ale co ty robisz?
Polecę stąd tam. Znaczy, że tutaj się wybiję.
W szpilkach.
W szpilkach.
Ale to jest głupi pomysł, Marek.
Myślisz?
Myślę, że się zabijesz.
Dobra, lecieć?
Nie, ja bym nie skakał. Zabijesz się, Marek. Zabijesz się.
No to czekaj, to przymierzę się.
No co ty wywalisz się w tych szpilkach?
Myślisz?
No myślę, że tak, ja bym tego nie robił. Serio, tu też nawet chodzi o bezpieczeństwo swoje, nie?
Gdzie ja mam to zrobić?
Nie wiem, no, na pewno nie tak, no przecież... Ma...
Tak, bo dobra, to dawaj tak po prostu sobie skoczę.
Jak po prostu sobie skoczysz? Przecież nie doskoczysz stąd. A tak po prostu sobie skoczysz.
A po co jest ta drabina?
Ty, a weź tak z, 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 ty, z tymi szpilkami piruet zakręć. A ty co, nie, nie zdejmujesz tych rzeczy?
Jakich rzeczy?
To chociaż czapkę zdejmij. Jak w ogóle w tych szpilkach stoisz na tej drabinie?
Nie wiem, całkiem ciekawie. Tutaj skakać, tutaj, tam, tam.
No skacz do przodu, w piruet. Odbij się najda- najdalej jak dasz radę. W ogóle dno przebijesz tymi szpilkami. Słyszysz?
O, o ile już się nie przebiło.
Pomyślałeś o tym?
Nie.
No pogrzało cię. Serio skoczyłeś w szpilkach?
Dobra, nie nagrywaj, nie nagrywaj, nie nagrywaj.
Ej, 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 ale serio skoczyłeś w szpilkach.
Nie nagrywaj.
Przebiłeś? Ej, przebiłeś... Ty prze, przebiłeś ten dno.
Dawaj taśmę szybko, dawaj taśmę.
Ty mam całe stopy mokre.
Kurde, człowieku, jak tego szybko nie ogarniemy, no to po basenie mamy.
Przebiłeś to.
No dawaj do sklepu po taśmę.
No ja pierdzielę, no ale serio to przebiłeś.
Aj.
Zobacz, jak tu ciurkiem w ogóle leci.
No widzę właśnie, dawaj szybko po tą taśmę, no bo basenu nie będzie.
A w którym miejscu? Wiesz w ogóle, w którym miejscu to przebiłeś?
No tu mniej więcej. No nie wiem, no widać generalnie takie czarne.
W którym miejscu?
Jeżeli ogarniesz taśmę, no to zakleimy. No tam mniej więcej obok tego buta, niedaleko.
Ja pierdzielę, ty zawsze masz jakieś głupie filmy.
No dobra, leć po tą taśmę, no bo zaraz basenu nie będzie.
I głupie pomysły, no ale to po co rozwaliłeś basen?
Nie rozwaliłem, no skąd ja miałem wiedzieć? No skąd ja miałem wiedzieć, że to jest taki słaby basen, że się przebije? Nie miałem o tym pojęcia, naprawdę. Dobra, dawaj po tą taśmę, bo zaraz będzie problem, no. Może kamieniem to się da jakoś zatamować, czy nie?
Kamieniem?
No nie wiem, dobra, dawaj po tą taśmę.
Ale jaką taśmę, jak ta, ta, żadna taśma ci tego nie utrzyma?
Izolacyjna. No nie wiem, cokolwiek, piankę.
W wodzie? Od, ale to trzeba było od, od, od tego, od podłoża, a nie od, od strony basenu.
No nie no, tutaj.
To wodoodporną jakąś.
Dobra, no tak, wodoodporną, no zawsze coś. Chyba że woli, żeby się rozwalił cały basen. Dobra, nie nagrywaj już tego, bez sensu już. Drodzy widzowie, nie wchodźcie nigdy w szpilkach do basenu, bo może wam się ten basen przebić. My lecimy szybko po taśmę, żeby naprawić ten basen. Do zobaczenia państwo, subskrybujcie kanał.